Szanowni Państwo, witamy na konferencji prasowej Konfederacji Korony Polskiej. Ja nazywam się Paweł Wołoszczuk, ze mną jest prezes Korony, pan poseł Grzegorz Braun. Tematem konferencji prasowej jest wolność słowa zagrożona przez prokuratora, nękanie wydawców i publicystów. Proszę o głos pana posła.
Szczęść Boże wszystkim ludziom, którym droga jest wolność publikacji, debaty publicznej, wolność słowa. Szanowni Państwo, dzisiejsza konferencja ma charakter interwencyjny. W dniu wczorajszym w Częstochowie policja zrealizowała działania zlecone przez prokuraturę, a to jest przeszukanie i żądanie wydania rzeczy, mniemanych dowodów w dętej sprawie, w siedzibie wydawnictwa Freedom. Trzy dom się to pisze, z siedzibą tamże właśnie w Częstochowie przy ulicy Królewskiej. Podpisał się pod postanowieniem prokurator rejonowy Andrzej Kuśmierski. Policja zrealizowała, myślę, że bez entuzjazmu, tę swoją misję. Zajęty został komputer i, uwaga, koszulki. Koszulki, na których nadruk nawiązuje do kampanii Konfederacji z 2019 roku. I dlatego też czuję się osobiście wywołany do tablicy słynna, dla niektórych osławiona piątka Mentzena. O, taki chwyt erystyczny, żart publicystyczny z tamtej kampanii, z czego z grobową powagą prokurator chce ścigać właśnie wydawnictwo Freedom za to, że ma w ofercie koszulki z nadrukiem obszernym w treści zawierającym m.in. sformułowanie „nie chcemy Żydów”. Czytam to tutaj w tym postanowieniu. Otóż nie trzeba być najstarszym góralem, żeby pamiętać tę sytuację. Państwo akurat śledzący bieg wydarzeń, kampanie wyborcze, kampanie polityczne, pamiętacie, w jakim kontekście, w jakim stylu, z jaką swadą i z jaką ironią, ba autoironią te słowa były formułowane przez doktora Sławomira Mentzena w roku 2019. Mija czas i oto tracą wszyscy poczucie humoru, zwłaszcza pan prokurator. Ale mam tu w ręku również wcześniejsze postanowienie innego prokuratora o umorzeniu dochodzenia w tej samej sprawie.
To poprzednie postanowienie jeszcze z 2019 roku właśnie, szanowni państwo, w swoim uzasadnieniu zawiera bardzo ważne i ważkie właśnie dla naszego życia publicznego i dla być albo nie być wolności słowa w Polsce rozróżnienie. Rozróżnienie między tym, co, jak stwierdza tutaj poprzedni pan prokurator, co naganne, a tym, co bezprawne. Jeśli nawet zgodzimy się co do tego, że nie co do wszystkiego się zgadzamy, jeśli zgodzimy się co do tego, że możemy mieć różne poczucie humoru, różny poziom erudycji, różną wrażliwość etyczną, orientację polityczną, no to jednak jeśli będziemy chcieli egzekwować jeden format poprawności politycznej od wszystkich, to przejdziemy natychmiast, i z tym właśnie mamy do czynienia, do praktyki cenzorskiej. I temu stanowczo Konfederacja Korony Polskiej się sprzeciwia. Nie możemy godzić się na to, by prokuratura, policja egzekwowały niepisaną hierarchię władzy w Polsce. No bo jaka jest ta hierarchia niepisana? Pokaż mi, o kim nie wolno źle mówić, a na wszelki wypadek może w ogóle lepiej nie mówić. Pokaż mi, o kim źle mówić nie wolno, a powiem ci, kto rządzi, kto prawdziwie rządzi. I otóż mamy do czynienia z całym pasmem tego typu policyjnych działań, które zmierzają do już niecenzorskiego poprzez zamykanie kanałów w mediach społecznościowych, niecenzorskiego ograniczania debaty publicznej poprzez oczywiście nieodpowiadającą realiom politycznym selekcję rozmówców w mediach reżimowych i niereżimowych. Nie, mamy do czynienia z cenzurą represyjną i prewencyjną jednocześnie, z wykorzystaniem najpoważniejszych narzędzi, a to jest tych narzędzi, do których klucze są w rękach ministrów Ziobry i Kamińskiego. I tego ani państwu, ani sobie, ani nikomu innemu nie życzymy. Zwracam uwagę na ten poziom barbaryzacji w polskim życiu publicznym. Powiedziałem, że to już cała seria, więc przytoczę przykłady. Mamy, szanowni państwo, już wykonywane wyroki wydane na pana redaktora Jacka Międlara we Wrocławiu, który został skazany za co? Za słowa, za publikacje krytyczne, między innymi na temat stosunków polsko-żydowskich, na temat Reguł talmudyzmu, judaizmu talmudycznego, za publikację, przytaczanie zresztą publikacji o charakterze naukowym, które kiedyś tam się ukazywały, dziś już trudniej, został skazany na tak zwane prace społeczne, co ma charakter nękania, co zmierza do wyeliminowania go jako publicysty, jako redaktora z życia publicznego, po prostu przez zdezorganizowanie jego własnego, prywatnego życia. Przypomnijmy, że Jacek Międlar był również ofiarą nękania o charakterze najścia policyjnego z bronią długą. Również jego bliscy, jego rodzina padli ofiarą tego typu działań. Inny przykład, Centrum Edukacyjne Powiśle, dziś Centrum Edukacyjne Polska, pan redaktor Rafał Mossakowski, również publicysta niezależny, wydawca i redaktor książek bardzo cennych dla polskiego życia publicznego, dla polskiej debaty, organizator sesji o charakterze historyczno-naukowym i przed niewielu laty trzyliterowa służba Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, wejście, aresztowanie, zajęcie środków, narzędzi pracy, no właśnie takich jak komputer na przykład. Inne osoby w ostatnich kwartałach, w ostatnich miesiącach padają ofiarą represji pod pretekstem, jak zawsze, siania nienawiści, dlatego że ujmują się, dlatego że upominają się o równość Polaków wobec prawa we własnym kraju. A zatem powtarzam pytanie, pokaż mi, o kim nie wolno źle czy w ogóle mówić, a powiem ci, kto rządzi. Wynika z tego krótkiego przeglądu, że w Polsce tak jest. Najwyraźniej ostatnie i pierwsze słowo należy do Ukraińców, Żydów i sodomitów, tak, dewiantów i promotorów dewiacji, dlatego że również sprawy dotyczące stosunku do groźnych dla życia i zdrowia praktyk, nazwijmy to niekonwencjonalnymi zachowaniami w sferze seksualnej, również publikacje na ten temat wywołują cenzorskie zakusy, kontrakcje z angażowaniem prokuratury i policji. I temu należy się przeciwstawić. Jeszcze jeden przykład z ostatnich dni, zgarnięty przez policję pan Wojciech Olszański vel Jabłonowski, wypuszczony wprawdzie po kilkunastu czy kilkudziesięciu godzinach, ale sam fakt aresztowania za przemówienie wygłoszone publicznie z jakimiś insynuacjami na temat Na temat insynuacjami, które przybierają charakter orzekania <laughs> przez sądy kapturowe, zanim prokuratura i sądy powszechne coś rzeczywiście ustalą. No tego nie możemy pochwalać. I tu zrobię zastrzeżenie. Szanowni Państwo, z osób, środowisk, wydawnictw, redakcji, które dotyka tego rodzaju działanie represywne, bynajmniej nie wszyscy, jeśli ktokolwiek, jest mi bratem czy swatem. I wprawdzie przypominam, że tu akurat chodzi o publikację anegdotycznie, tak, publikację na koszulce Polo, nadruk, który nawiązuje do naszej kampanii sprzed paru lat, ale proszę nie myśleć, że my się tutaj upominamy o swoich. My upominamy się o państwa, ponieważ policja i prokuratura Ziobry i Kamińskiego nie idzie po nich, po tego jednego czy drugiego nonkonformistę, publicystę, aktywistę, polityka czy wydawcę. Idzie po was, szanowni państwo, idzie po was, a ci ludzie po prostu są pierwszymi ofiarami, pierwsi stają na drodze. Ja jeszcze zaznaczę, że z tych środowisk, które podlegają takiej represji policyjno-prokuratorskiej, właśnie środowisk, które upominają się o pamięć Wołynia i za to niektórzy są ciągani po sądach, ci, którzy upominają się o to, żeby w Polsce panowała, nie dyskryminowano Polaków pod jakimikolwiek pretekstami, z tych środowisk, które słusznie ostrzegają przed no, w szczegółach budzącym grozę, jeśli chcemy się z tymi regułami i szczegółami zapoznać, judaizmem talmudycznym w jego dziejowej praktyce, z tych środowisk, które wreszcie przestrzegają przed sodomizacją polskiego życia publicznego, bynajmniej nie wszyscy są Konfederacji Wolność i Niepodległość, Konfederacji Korony Polskiej, mojej partii Koronie życzliwi, bynajmniej nie wszyscy hołubią mnie jako uczestnika życia publicznego. Ale szanowni państwo, ja upominam się o zasady. Właśnie dlatego, że spod różnych adresów i mnie dotyka kampania insynuacji, zniesławień, niezasłużonej podejrzliwości, że różni także i Nawet turbo hurra patrioci żyją niejako z prób delegitymizacji mojej osoby, mojej formacji politycznej. Z tego nie wynika, że ja mam sięgać po pałkę policyjną, po kajdanki, po sankcję prokuratorską, żeby tym ludziom pozamykać usta. Wręcz przeciwnie, <laughs> sięgam po tę maksymę człowieka, który ideowo również jest na antypodach, jeśli względem mojej formacji politycznej, po tę XVIII-wieczną maksymę mogę się z tobą nie zgadzać, ale życie, a w każdym razie wiele oddam za to, żebyś mógł w sposób nieskrępowany głosić swoje poglądy. Mamy w polskim prawie możliwości dochodzenia krzywdy, jeśli krzywda się dzieje, ale niech się pokaże pokrzywdzony, niech wskaże delikt, niech powie, na czym krzywda polega, niech przekona sąd, że doznał uszczerbku w jakiejkolwiek dziedzinie i wówczas niech będzie to uczciwa sprawa między pokrzywdzonym a krzywdzicielem. Ale tu nie zachodzą takie okoliczności. Tu mamy z przyczyn politycznych przez rzeczników ukrainizacji, judaizacji, sodomizacji polskiego życia publicznego z przyczyn politycznych wszczynane akcje polityczne, czemu niestety wychodzą naprzeciw służby podlegające ministrom Ziobrze i Kamińskiemu, którzy wszak państwo w innych przypadkach gotowi jesteście się zgodzić z tym, że już zbudowali w Polsce reżim policyjny. No więc jeśli mamy bronić Polaków przed krystalizacją i pełnym rozkwitem, rozwojem tego reżimu zamordystycznego, policyjnego, no to powinniście się państwo ująć za wydawnictwem Freedom, 3 Dom Częstochowa, które wczoraj musiało wydać sprzęt elektroniczny i towary znajdujące się w magazynie policji nasłanej tam przez prokuraturę, chociaż poprzednio prokurator w tej samej sprawie, to znaczy w odniesieniu do tego samego kazusu, prokurator słusznie stwierdził, że jeśli nawet uznajemy coś za naganne, to nie znaczy, że to jest automatycznie bezprawne. Konfederacja Korony Polskiej opowiada się za wolnością debaty publicznej, wolnością publikacji badań naukowych, wolnością słowa. Dziękujemy za uwagę. Z Panem Bogiem.